Witam. Dzisiejszy temat lekcji to upraszczanie wyrażeń algebraicznych. Zapiszcie sobie temat w zeszycie. Wyrażenia algebraiczne są jak, trochę jak towary w sklepie. Popatrzcie się tutaj na przykłady. Mamy tutaj wykonywanie dodawania i odejmowania na jednomianach. Jednomiany, które można ze sobą dodać lub odjąć, muszą to być jednomiany podobne. Jednomiany podobne to są tylko te, które mają jednakowe literki. Zresztą już pamiętacie na pewno, jak to było z jednomianami. Wśród jednomianów wyróżniamy coś takiego, co się nazywa, który, co się nazywa wyrazy wolne. I są to wszystkie liczby, które znacie. Na przykład jeden, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt sześć, minus dwadzieścia cztery, minus trzy czwarte. Albo mogą to być ułamki zwykłe, albo mogą to być ułamki dziesiętne, liczby dodatnie, liczby ujemne. Wszystkie liczby, które znacie i które jeszcze poznacie, mogą stać się wyrazami wolnymi. I one są do siebie wszystkie podobne, łączy je wspólna cecha, nie mają literek. Natomiast inne jednomiany, które są do siebie podobne, będą zawierały literki. I teraz jednomiany podobne to są te, które mają jednakowe literki. Jednomiany, jednomiany podobne nazywają się również inaczej, mówimy wyrazy podobne albo wyrażenia podobne. Już tego nie będziemy pisać. I na przykład jednomianem podobnym będzie A, mała literka. Stosujemy małe literki alfabetu polskiego bez polskich ogonków, czyli bez on, e, si, ci, zi, ni i tak dalej. Jeśli chcemy znaleźć jednomiany podobne do jednomianu A, to możemy na przykład napisać, że jednomianem podobnym do niego będzie sześć a. Albo możemy napisać minus sto dwadzieścia dziewięć a. Albo można napisać jeszcze inne jednomiany podobne do tego pierwszego wyjściowego, do A. I to będą wszystkie jednomiany, które tylko zawierają, zawierają literkę A. Jednomian zbudowany jest, akurat te z literkami, zbudowane są w ten sposób, że mamy współczynnik liczbowy, na przykład weźmy sobie jednomian cztery b i ten jednomian składa się ze współczynnika liczbowego oraz z literki. To jest współczynnik liczbowy To natomiast jest literka, która cechuje nam, wyróżnia nam jakby spośród wszystkich jednomianów z literkami te, które mają literkę B. Postarajcie się pisać B takie pisane, żeby nie wyglądało jak szóstka. I tutaj sobie podpiszemy, że to jest współczynnik liczbowy. I my na przykład możemy sobie go zinterpretować w ten sposób, że mamy do czynienia z czterema batonikami. cztery B to jak cztery batoniki. Te jednomiany podobne są trochę jak towary w sklepie. Jeżeli na przykład mamy na półce poukładane batoniki, czekolady, bombonierki, cukierki, to one są posegregowane w konkretnych pudełkach. One nie są porozrzucane i pomieszane ze sobą i, i, i są tak na półce poukładane, że my widzimy, gdzie się znajdują na przykład czekolady, gdzie się znajdują batoniki i można, osoba, która tam towar wykłada, może policzyć dokładnie, ile ich tam na półce się znajduje, a my jak kupujemy, zresztą też widzimy. I wracamy do naszego przykładu. Zmażemy jeszcze tylko. Dobra. Mamy tutaj sytuację, gdzie pokazane są przykłady, w jaki sposób się odejmuje i dodaje jednomiany podobne. Co jest istotne i o czym trzeba pamiętać, to to, że musimy podkreślać sobie jednomiany podobne, ponieważ dzięki temu będziemy wiedzieć, które to są i dzięki temu będziemy wiedzieć oczywiście, co musimy z nimi zrobić. Tutaj jeszcze oprócz tego byłoby dobrze podkreślać jednomiany razem z ich znakami, bo na przykład mamy przykład pięć plus trzy a minus jeden, to tutaj mamy trzy jednomiany wyróżnione, a mianowicie tak, mamy jednomian, który się nazywa pięć, jest to tak zwany ten wyraz wolny, to jest nasza piątka, ona jest dodatnia, z przodu tu stoi plusik, umownie się go nie pisze. Mamy jednomian do niego podobny i to jest jednomian minus jeden. I mamy jeszcze jednomian, który nie jest podobny do tych niebieskich, tylko jest jednomianem zupełnie od nim innym, od nich innym, ponieważ jest to jednomian plus trzy a. I on sobie taki jest samotny, więc nie będzie się z nim nic robiło, tylko po prostu go przepiszemy. On został przepisany tu w tym miejscu. Natomiast te dwa niebieskie jednomiany, czyli piątkę i minus jedynkę, myśmy wykonali obliczenia na nich.